Siemanko, witajcie! Z tej strony Natii i dzisiaj obczaimy sobie nowy wakacyjny update w Brookhaven RP. Mamy aktualizację tutaj na prawo, New Free House, aha, New Greenhouse is available, dobra, nie wiem. Sparkle Tool. Aha, dobra, jakieś nowe rzeczy, dobra, no zobaczymy sobie to. O nie, jestem Labubu. Zapomniałem zmienić, sorry, dobra, o, już jestem. Dobra, no i mnie interesuje taka jedna kluczowa rzecz. Czy... Dobra, weźmy sobie auto. Czy została dodana, czy w sumie przywrócona została jedna mega fajna rzecz? Gdzieś tam właśnie, tam nad morzem gdzieś chyba. No dobrze, jedziemy chyba. Dobra, sobie przyspieszymy trochę go. I jedziemy, dobra. Kurczę, gdzie się tam jechało? Chyba tam gdzieś mniej więcej, wiecie? Tak sobie myślę, bo tu chyba mi się zdaje, że nie. Nie, dobra, musimy na drugą stronę przejechać. Kurczę. <laughs> Na drugą stronę musimy miasta przejechać, bo no kurczę, no. Nie w tą stronę, jakby wiecie, nie? Kurczę, pomyliłem strony. O, dobra, jedziemy. Dobra, no trochę musimy się cofnąć, ale no. Dobra, ale dzikie drift. <laughs> Dobra. Dobra, no i już sobie jesteśmy w środku miasta, więc zaraz tam będziemy. Tu zjeżdżalnia była. Wakacje, w sumie no też trochę rzecz wakacyjna. Dobra, no i dojeżdżamy sobie do tego miejsca, gdzie mieliśmy dojechać, tak. I uwaga, uwaga, wjeżdżamy. Dobra, jesteśmy. I nie ma zjeżdżalni legendarnych. Tak, te zjeżdżalnie były co roku, a teraz ich nie ma, no szkoda. Liczyłem, że będą te zjeżdżalnie, wiecie? Dobra, z aut chyba nam nic tutaj nie zostało dodane z aut, chyba że... Ej, taki śmieszny był? Wóz? Bo nie pamiętam. Do wody może tym wjechać się da? <laughs> Zobaczymy, zobaczymy. A, no, trochę taka pływająca kaczka śmiesznie. Dobra. Dobra, jakieś nowe są rzeczy, więc sobie zobaczymy teraz.
To może? A, zimne ognie, dobra. Dzisiaj są wianki, więc no klimatycznie, w sensie no klimatycznie, klimatycznie. No i dobra, to wszystko chyba, dobra, tu. I tylko to zostało dodane, serio? Liczyłem na coś więcej, dobra, teraz mamy jakiś wolny domek. Dobra, tu mamy od początku i został niby nowy zielony domek jakiś dodany, czy przywrócony, już nie wiem. No dobra, szukamy, szukamy. To by było ten chyba. Greenhouse, no to jest zielony domek, dobra. Rok temu nie wiem, jaki był, co było dodane, więc no dobra, no to będzie ten domek, dobra, obczajmy sobie ten domek. Jak zwykle w tych nowych domkach są te już świecące takie ledy. Dobra, tu mamy garaż, dobra. Ktoś ze Squid Game'u, o kurczę, dobra. <laughs> Dobra, zamkniemy sobie drzwi i dobra, no i pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to mamy taki no mały salonik, dobra, jest TV, dobra. I tutaj jest, dobra, tu było wejście. Mamy jadalnię taką pseudo, ale jest, dobra. Mamy tu kuchnię, no ładna kuchnia, długa. No taka trochę coś długa ta kuchnia, nie wiem, ale szafek dużo jest, dobra. Dobra, i co tutaj mamy? Aha, tu mamy blat jakiś, dobra. I mamy, o, lodówka jest jakaś wbudowana, dobra. Sekretu nie ma, aha, dobra. Mamy sypialnię, dobra, sprawdzimy, czy wygodne. No wygodne, wygodne, dobra. I tutaj mamy jeszcze jakiś jeden pokój, to będzie łazienka, tak, łazienka, dobra. Nie ma sekretu, gdzieś trzeba sprawdzić, nie ma, dobra, chyba. Chociaż, ej, tam co jest? Kamera taka, dobra. Serio, to jest kamera? Tak, to jest kamera, dobra. No mamy taką, no w miarę normalną łazienkę, dobra. Tu mamy balkonik. W sumie tarasik taki, bym powiedział. Tu takie przejście, nie wiem, tu tak po prostu takie. Tutaj mamy o parasolik. No, dobra, no to fajnie to tutaj wygląda, wam powiem. Dobra, może zamknę lepiej, dobra. I chodźmy sobie na górę teraz, przejdźmy, chodźmy. Dobra, mamy klatkę schodową, jest tutaj kolejna sypialnia i znowu jest połączone sypialnia z łazienką, więc no nieźle, dobra. Jest komputer, czyli coś fajnego, dobra. Łóżeczko. I coś tutaj mamy, jakiś obrazik, dobra, toaletka, część łazienkowa i pewnie będzie safe. Jest safe czy nie ma?
Dobra, nie widzę. Ale dobra, tu coś mamy, jakiś pokój. Aha, taki mały kibelek. Dobra, i tu już nie mamy, więc tak nam się dom kończy, no. Dajcie znać, jak wam się podoba. A tu jeszcze mamy tarasik, dobra. Tu mamy wejście, dobra, sprawdzimy sobie ten tarasik. No, taki zwykły tarasik po prostu, no. No, wam powiem, że ciekawy ten domek. Może zostały dodane jeszcze jakieś tutaj wakacyjne ubranka, może? Coś mało było tych rzeczy dodanych, to było. I to chyba tyle, dobra, więc co? Pamiętajcie o subskrypcji i lajku. Mi to pomaga, was to nic nie kosztuje. No i co? Pa, pa!